Witajcie kochani, witam Was bardzo cieplutko. Dobry wieczór, u mnie jest północ. Ciemno, cicho. Wyciągniemy sobie kartę dnia. Karta dnia, która będzie aktualna za każdym razem, gdy ktoś spontanicznie otworzy ten film. Zobaczy na YouTube, będzie scrollował stronę główną i zobaczy ten film, poczuje, muszę usłyszeć. I nawet gdy będzie on wracał ten film co rok, co dwa lata, zawsze będzie aktualny, jeżeli poczujesz, że musisz to usłyszeć. Także wyciągniemy kartę Tarota i przesłanie aniołów na ten dzień, na dany dzień. Co musimy usłyszeć? Co powinniśmy usłyszeć? Jaki to będzie dzień? Co tego dnia będzie nas czekać? Trójka buław. Od razu sobie weźmiemy przesłanie aniołów. Karta rada. Co aniołowie chcieliby dopowiedzieć do tej karty? Już pięknie się otworzyła. Przecudownie. Już czuję to, kochani. Czuję. Tylko położę kartę. Trójka buław. Czekamy. Dzień w oczekiwaniu. Czekamy na rozwój sytuacji. Może jakieś wprowadziliśmy plany w życie troszeczkę wcześniej, wczoraj, tydzień temu. I teraz zaglądamy w przyszłość. Jesteśmy już pewni, bo widzieliśmy, jaką podjęliśmy decyzję, że to była dobra decyzja, tak? Na początku był as buław, potencjał, dwójka buław, podjęcie decyzji. No i obraliśmy drogę i teraz patrzymy na horyzoncie. Czekamy na coś. Zgodnie z tym, jaką decyzję podjęliśmy. Czy to chodzi o uczucie, czy w pracy. Czekamy na jej rezultaty. Jesteśmy pewni, właśnie to jest fajnie w tej karcie, właśnie jesteśmy już pewni, tego dnia będziemy pewni, że to była słuszna decyzja. Może też być, że ktoś przygotowuje się do jakiejś podróży, patrzymy na tego mężczyznę, tak stoi na brzegu. Potrzebuje gdzieś ruszyć. Może przygotowuje się do jakiejś podróży zagranicznej. Może jedzie w delegację. Może będziecie myśleli o wyjeździe za granicę. Może jakieś rozpoczęcie własnej kariery, własnego biznesu.
Może tego dnia będziecie czekali na jakąś przesyłkę, na kuriera. Może ktoś z bliskich będzie wyjeżdżał służbowo lub będziecie czekać na powrót tej osoby właśnie skądś. Lub jeżeli jakaś sprawa była zaczęta, tutaj będziecie pomalutku patrzeć, jak przychodzą te rezultaty. Te pierwsze, pierwsze plony z tych ziarenek, co zasadziliście. Właśnie, po polsku, zasadziliście. Zasadziliście ziarenka i teraz będą pierwsze plony, pierwsza rzodkieweczka. Myślę, że jakieś pomysły tego dnia będziecie wdrażać w życie. Coś tu się rozpoczyna. Ta karta często też pokazuje, no nie każdy tego dnia będzie budował, chyba że zamki z piasku, bo to też jest rozpoczęcie budowli domu, jeżeli ktoś coś buduje, budynki, domy. Też właśnie z tą działalnością gospodarczą jak najbardziej. Może biznesplan lub zastanawianie się, on tak stoi, w czym jestem dobry. Już ob- obcykałem sobie te wszystkie rzeczy, co mogę robić. No ale jeszcze muszę dopracować, przemyśleć. Jeżeli pójdę tą drogą, którą już prawie wybrałem, to jak to będzie wyglądało moje życie za dziesięć lat? Takie zastanawianie się. Jeżeli chodzi o uczucia, ta karta na ten dzień, myślę, że to tak samo. To, co rozpoczęliście, jesteście zadowoleni tego dnia z własnego wyboru. To właśnie to ziarenko zostało zasiane i teraz czekamy, co to z tego będzie. To tak jakby czasami ziarenko mamy, znaleźliśmy w szufladzie jakieś jedno i tak nie wiemy, czy to jest burak, czy to jest pietruszka. No i tak naprawdę, jeżeli ktoś nie jest znawcą, wkłada do ziemi, no i czekamy na roślinkę. Zanim ma centymetr, na pewno nie wiemy, czym to jest, co to jest. Ale już jak będzie większe, no to już będziemy widzieli. Tak samo z tą kartą. Coś w uczuciach się zaczęło. Jest malutkie, jesteśmy zauroczeni, jest fajnie, podekscytowani, ale i tak musimy poczekać troszeczkę, żeby zobaczyć, czy to było warte i co to jest tak naprawdę. Czy to miłość dozgonna, czy to tylko miłostka, jedna z wielu. Ziarno zostało zasadzone właśnie w tej karcie. Czekamy na rozwój sytuacji i na rezultat, co tu będzie. Myślę, że tutaj lata dzień na drugi dzień będziecie podejmować jakieś działania. Lub się cofamy troszeczkę, by odpocząć, bo już sobie obcykaliśmy, tak, sytuację, wiemy, że warto czekać, ale jeszcze na wszelki wypadek postaliśmy na tym brzegu, żeby się upewnić, tak, że w dobrym kierunku wszystko zmierza. No już możemy się wycofać, odpocząć i wstać następnego dnia i działać, tak? No nie będziemy tak musieli tkwić na tym brzegu przez całą noc. Fajnie.
Tutaj tego dnia sobie popatrzycie, już będziecie na drugi dzień widzieli, że wszystko idzie w dobrym kierunku i możecie podejmować jakby następne kroki, tak, w tym działaniu. To jest tak, jakbyście byli w drodze. Widzicie? Wyruszyliście z domu, doszliście na brzeg, jesteście w drodze do czegoś. Tak trójka mówi buław. Zanim będziemy u tego celu, to na razie idziemy do tej drogi. Nawet jeżeli on tu stoi w tej karcie, to on idzie, ponieważ idzie myślami. Tutaj, kochani, jeżeli jesteście w jakiejś relacji, ten dzień przychodzi na tą kartę dnia, to tego dnia poczujesz, że bardzo się angażujesz w związek. Już jesteśmy tak naprawdę zaangażowani, tak? To jest coś takiego. Myślę, że mamy dużo nadziei na te wspólne właśnie takie szczęście, na, ten wspól-, na tą wspólną przyszłość, tak? I tego dnia będziemy mieli coraz większą, strasznie dużo ufności w tej karcie. Właśnie, bo ta karta to też z ufnością patrzymy w tą przyszłość. Wierzymy właśnie w powodzenie, że wszystko będzie dobrze, się nie denerwujemy, nie ma żadnego niepokoju w nas. Strasznie fajny czas, jeśli chodzi o uczucia, bardzo fajne. Jeżeli wcześniej się stresowaliśmy, były jakieś niepokoje, nerwy, rozterki, to już tego dnia nie będzie ich. Coś musiało się wydarzyć właśnie, że jesteśmy spokojni, jeżeli chodzi o uczucie. Może dostaliśmy wiadomość po prostu. Może na to wiadomość właśnie będziemy czekać tego dnia, ale wiemy podświadomie, intuicyjnie, że to będzie dobra wiadomość. I teraz właśnie będziemy mogli jakby trochę śmielej, śmielsze pra-, plany tak jakby mieć, śmielsze poczynić kroki, bo już tutaj tego dnia taka energia nam pozwala. Mówi o tym, że nie ma czego się denerwować, możemy być pewni, tak, albo pracy, albo swoich działań, osoby, czegokolwiek i także już nie musimy się stresować. Możemy robić takie plany już na dalej, tak? Co będziemy za rok robić? To znaczy, że cokolwiek zaczęliśmy w Trójce Buław, czy zdecydowaliśmy się na tą osobę, na tą pracę, na tą działalność, to jest dobry krok i tutaj możemy już myśleć dalej, tak? Dalekosiężniej, już nie musimy się zastanawiać, się stresować. Tutaj możemy już sobie z, jakby z ufnością robić plany, że nic nas nie zaskoczy. Tak jakbyśmy bardzo byli pewni następnego tygodnia. Coś takiego. To są takie fajne widoki właśnie na wspólną przyszłość czasami z kimś, z rodziną, z partnerem, z kimś. Różne takie możliwości widzimy, dużo pozytywu bardzo. Tak jak mówiłam wcześniej z, tym, z tą budową domu, to też właśnie jest, jakby coś się rozpoczyna. I też patrzymy właśnie, patrzcie, spójrzcie na tą kartę, on patrzy z taką nadzieją, bo wie, że będzie dobrze. Tutaj nie ma żadnego stresu. Trójka buław w ogóle jest bardzo fajna. Jeżeli jesteś samotną osobą, to tego dnia pokazane jest właśnie, że Coś może fajnego się wydarzyć, jakaś nowa taka perspektywa, coś na przyszłość, tak jakbyś na przykład pewnego dnia odkryła portale randkowe, tak? O właśnie tego dnia. I myślisz, kurczę, nie będzie tak źle, wcale nie będę sama lub sam, tak? Fajne. Jesteśmy pewni siebie tego dnia. Z takim fajnym optymizmem patrzymy na przyszłość. Myślę, że mogą być jakieś to takie małe, nie wiem, drobnostki, wskazówki, jakieś takie różne rzeczy, które na, nas jednak popchną małymi kroczkami jakby do przodu. Coś fajnego. Może ktoś będzie chciał z wami nawiązać kontakt, będziecie czekać na tę osobę, tak jakby skądś, może na jakąś wiadomość z zagranicy, z daleka czy skądś. A jeżeli chodzi o takie sprawy materialne, finansowe, pracowe, to też jest bardzo fajna karta, ponieważ możemy właśnie tak samo, tutaj jest dużo nadziei, dużo takiego optymizmu właśnie na lepsze jutro, tak samo jest z, z kasą, no nie? Także tutaj coś robiliśmy, robiliśmy, teraz tylko czekamy na te rezultaty. Się nie denerwujemy i wszystko znika. Całe nerwy, cały stres tego dnia, wszystko. Nasza sytuacja zaczyna być taka pewna. Już mamy pomysł na pracę, wiemy skąd wziąć pieniążki, wiemy jak wyjść z długów czy z czegoś, także fajne szanse. Może zaczynamy, się budzimy do pracy, tak? Znaleźliśmy jakąś pracę i <laughs> mamy rano wstać do tej pracy, też czekamy z takim optymizmem, w końcu będą pieniążki, tak? Także bardzo fajna karta, tak jakby nasze wysiłki zostały przez kogoś zauważone i teraz możemy sobie robić plany, zacierać rączki, tak, na przyszłość. Jest bardzo fajna karta. Zapowiada też ta karta, patrzcie, jaką wyczekuje na jakieś takie podwyżki, różne bonusy, awanse, takie fajne rzeczy właśnie, coś jak chodzi o pracę, tak? Coś, co byśmy chcieli robić, jakiś taki rozwój nasz, tak? Nasz rozwój właśnie. Wszystkie jakieś tego dnia, wszystkie powodzenia w interesach, jeżeli dzisiaj inwestujecie na giełdzie, coś, coś, wartościowe papiery, powiem, że tutaj wszystkie ważne takie sprawy, jeżeli chodzi o pieniążki, bardzo dobry dzień na podpisywanie właśnie ważnych dokumentów, jakichś w sądzie, różnych, naprawdę różnych papierków bardzo ważnych, ponieważ tutaj możecie podpisać i to jest taka energia dnia, że raczej to będzie super rezultat. Tak jakby ten podpis był taki ten skropko decydujący. Bardzo dobry czas w ogóle na podpisywanie wszystkich umów, jakichś ważnych właśnie, ważnych papierów, które mają swój tak jakby kontynuację w przyszłości. Tutaj jest bardzo, do, bardzo dobry czas. Trójka zawsze tak jakby zwiastuje, kochani, stabilizację, która do nas nadchodzi. Właśnie coś podpisujemy, umowę, to znaczy, że ta praca będzie na długo. Taka bardzo fajna stabilizacja.
W ogóle po, zawsze wróży pozytywne wydarzenia, także dobra karta, ja bardzo ją lubię. Potwierdza właśnie nasz, naszą tak jakby słuszność tych decyzji wszystkich, że dobre decyzje podjęliśmy, czy to chodzi o finanse właśnie, czy cokolwiek, to ona zawsze pokazuje, że to był dobry wybór właśnie. Już możemy zaraz w czwórce następnej karcie się cieszyć, <laughs> bo tutaj akurat fajnie nam się wszystko układa. Myślę, że też jest dobry czas na dokształcanie się, na rozwój, na rozwój, tak? Różne takie... Mm, różne wyjazdy służbowe czy coś, takie wyczekiwanie, że tu jest lada dzień, wiosna, lato, już zaraz będę ruszać. Także super karta naprawdę, jeżeli chodzi o każdy aspekt życia. Także kochani, przy trójce buław to naprawdę udany będzie dzień. Także cieszę się, kochani, cieszę się razem z Wami, bo to też mój dzień. No i teraz sobie, teraz już będę czytała z książeczki, ponieważ do aniołka to ja nie chcę y, mówić z pamięci, bo to jak przekręcę anielskie, wiecie, wyrazy, to może być aniołek niepocieszony. To takich rzeczy to ja wolę przeczytać, już nie będę mówić z pamięci. E, czakra serca trzydzieści jeden. I zaraz, kochani, sobie zobaczymy, co... O, dobra, mam już, kochani. Hmm, anioły, da... Hmm, czekajcie, aniołki, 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 do Was mówię aniołki. Anioły dały Ci tę kartę, ponieważ odpowiedź na Twoje pytanie znajduje się w Twoim własnym sercu. Hmm. Im bardziej je otwierasz, tym więcej czujesz miłości, radości i spokoju. Czakrę serca możesz otworzyć, prosząc anioły o zesłanie uzdrawiającej energii, wizualizując swe serce w otoczeniu różowego światła, wdychając zapach różowych róż, trzymając albo nosząc różowy kwarc i koncentrując się na miłości. Wyślij światło i miłość do swojej czakry serca. Zadbaj o zdrowie układu sercowo-naczyniowego, ćwicząc i zdrowo się odżywiając. Bliska osoba, jeśli jakaś zmarła w Twojej rodzinie na chorobę serca, w tym momencie Cię pozdrawia i mówi, że Cię kocha. Odbądź szczerą rozmowę. To jest ta karta. Przepiękna. Miłość jest najważniejsza. Serce to centrum fizycznego.
Rozwoju naszego, ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny. Otwieraj swe serce, by kochać i być kochanym. Bo jesteśmy przy Tobie, chroniąc Cię i prowadząc przecudowne przesłanie anielskie. Kochani, życzę Wam samych cudowności i różowych chwil, tak jak ta czakra serca. Przytulam Was, trzymajcie się, pa!